iPhone 16e jest za drogi. Skąd takie wnioski? Przedstawiam Wam 10 według mnie dużo lepszych smartfonów, które możecie kupić do kwoty poniżej 3000 zł. Numer 1 zeszłoroczny flagowiec OnePlus 12, którego cena oficjalnie w Polsce jest dokładnie taka sama jak iPhone 16e, 2999 zł. Numer 2, jak dobrze poszukacie na Pepperze, macie możliwość kupienia OnePlusa 13 za około 2600 zł. Macie też możliwość kupienia Realme GT 7 Pro za 2999 zł. Numer 4 zeszłoroczny flagowiec Samsung Galaxy S24 za 2949. Numer 5, czyli ex-flagowiec Google'owy Pixel 8 Pro, którego bez problemu jesteście w stanie kupić za około 2400 zł. Kolejny konkurent dla iPhone'a 16 Pixel 9 za około 2700-2800 zł. Znacznie poniżej 3000 zł macie możliwość kupienia Motorola Edge 50 Pro, której cena aktualnie to około 2000 zł. Coś małego, kompaktowego. Na ten moment jeden z nielicznych, jaki się ostał, Asus Zenfone przekątną poniżej 6 cali za około 2500 zł. Chcecie coś mocnego z oficjalnej polskiej dystrybucji? Proszę bardzo. Za 3000 zł mamy Asusa Zenfona 11 Ultra. Mało tego, jak będziecie dobrze wyłapywać promocję, to możecie trafić nawet iPhone'a 15 za 2999 zł. Dlatego uważam, że